Siema, siema! Ja w sumie nie jestem teraz na swoim koncie, nie to, że komuś ukradłam konto, tylko po prostu założyłam jakieś konto, które jest dla was. Więc tak naprawdę to niedługo gdzieś wam się wyświetli hasło, będziecie mieli do wygrania to, w sensie to, wiecie, no kto pierwszy, ten lepszy, kto w ogóle znajdzie nazwę, w ogóle kto znajdzie to hasło, to proszę bardzo, niech se bierze to konto. Ja w ogóle zrobiłam je dla was, więc tylko tyle chciałam bardziej przekazać, ale tak w ogóle to jeszcze będziemy sobie tu łazić, żeby zbierać pieniądze, bo nie dam wam takiego po prostu bezpieniężnego konta. Sorry za przerwę, ale jakoś nie wiem, co się dzieje. Robimy sobie różne zadanka, żeby, no żebyśmy po prostu, no, żeby było hajs, no proste. No więc spoko. Teraz mamy 1430. Jeśli niedługo pojawi się, albo nie wiem, kiedy mi się zachce to włożyć. Nie wiem, może już się pojawiła. Naprawdę nie mam pojęcia. Powinien się pojawić całe hasło, bo nie chcę mi się po kolei pisać tych liter, a poza tym, no nie, no, nikt z was tego konta nie wygra. Jakby... A i tak w ogóle to, no nie powiedziałam, jak się to konto nazywa. Jest to konto Misiaczek QWQ. Zrobię tutaj skina pasującego do nazwy konta. No i będzie to taki właśnie cosiaczek. Cosiaczek, misiaczek. Dobra. Dalej, bo mi się zaraz ten, zrobili mi te nagrywania. Dajesz. Dajesz.
Okej. No i sorry, że to w ogóle tak wygląda. Tak. Ale zrozumcie, że to konto dopiero co powstało. Naprawdę jakieś parę sekund, nie no, 2 minuty temu. 3. No i w ogóle to zaraz skończę ten film, bo w ogóle to było tylko coś takiego typu... Po prostu chciałam wam powiedzieć, że macie tutaj ode mnie konto do w ogóle sobie wzięcia.